Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Bed Wars na moim kanale. Dzisiaj znowu jesteśmy na serwerze hypixel kropka net i znowu będziemy sobie grać Bed Wars tryb solo. Też myślę, że sobie zagramy dwie rundki tak jak wczoraj. Nie wiem, czy dłuższe, czy krótsze, nie wiem, ile będzie trwał odcinek, zależy to, że jak szybko mnie tutaj zniszczą, bądź ja zniszczę, zobaczymy. <clears throat> To jest też bardzo fajna mapa. Takie balony. Są chyba balony, tak, to są balony. Ładna jest. I zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Wczoraj prawie wygraliśmy jedną rundę, potem nas jedna drużyna wyeliminowała. Zobaczymy, może dzisiaj się uda. A nie będzie. Jeden i zobaczymy, jaki kolor. Szarzy jesteśmy. Mhm. Mamy, dobra. Czyli może być wojna z czerwonymi. To nie jest dobre. Nie za fajnie, bo czerwony to mi się tak kojarzy trochę, że, rasz, że raszują, ale nie chcę oceniać, oceniać po okładce, że tak powiem. Zobaczymy. Może będą akurat fajni i będzie fajnie można grać. Śmiesznie będzie, jak się okaże, że, że, że różowi będą raszować. Nie, myślę, że oni tam będą mieć ze swoimi tam kolorami problem. Też możecie napisać w komentarzu, jakie wy macie na przykład triki na obudowanie łóżka, bądź na przykład jak wy lubicie, jak wy gracie w tą grę, jak wam idzie w tej grze, czy lubicie tą grę. Napiszcie taki komentarz, po prostu będę ja będę wtedy wiedział, czy wam się na przykład podoba taki odcinek, czy na przykład mam zmienić content, tak powiem. To ja czerwonego w ogóle nie ma. To ja polecę do niego, będę mieć spokój. Szybko, szybko, szybko. Ej, bo właśnie tak patrzę, nie, że czerwony nic nie robi. I go chyba w ogóle...
I bardzo ładnie. Teraz jak wbije na serwer, to już nie będzie mieć łóżka. O, aha, wyeliminowaliśmy team. Fajnie. Mamy tutaj troszeczkę złota, to sobie od razu kupimy zbroję. O, i jak to? I mieczyk akurat fajnie. Piecyk i heal pool. Pięknie. Teraz jeszcze sobie możemy kupić endstone'a. I tutaj możemy obudować. Prawdopodobnie starczy, więc jeszcze będziemy musieli troszeczkę tutaj poczekać. O, zieloni też nie mają łóżka. Dobra. A może starczy? E, starczy. Nice. Dobra, fajnie. Chyba jeszcze nikogo... A nie, zielony był na środku. Ale zielonych już nie ma. I to dobre, to, to dobrze, to możemy próbować. Tylko właśnie, że różowy jeszcze. Aqua właśnie tutaj chyba wyeliminowani zostali, że tak powiem. To też nie jest dobre, bo im mniej drużyn, tym większe prawdopodobieństwo, że ktoś pójdzie do mnie. No jeszcze troszeczkę potrzebuję bloków. Możemy tutaj zahaczyć też o bazę czerwonego, bo tam się coś cały czas <clears throat> cały czas tam się pojawiają właśnie rzeczy. I wracamy do naszej bazy. W ogóle zobacz, zostały cztery drużyny, z czego tam się biali z różowymi biją. Więc jest szansa, że mnie na razie zostają w spokoju. Tak. Możemy jeszcze sobie kupić tutaj dokładnie bloczki. Tak. I jednego fireballa. Dobra. Mhm. Tak, możemy sobie zostawić tutaj na razie te rzeczy, myślę. Ewentualnie jedno jabłuszko. Trap by się przydał, tak żebyśmy wiedzieli w razie czego... O, dobrze, tam biały się właśnie z... Chyba na razie nie będziemy zakładać trapa, tylko po prostu pójdziemy na środek, póki nikogo tam nie ma. Ogarniemy sobie obsydian i będzie można wtedy normalnie już, myślę, pograć, prawda? Mam tylko nadzieję, że tutaj na środku nikogo nie ma. To będzie niefajnie.
Chyba do mnie na razie chyba... Chyba do mnie na razie nikt nie idzie. Lecimy do mnie. Do bazy. Kupujemy trapa. I chyba będzie na razie wszystko. Obsydian na pewno trzeba będzie kupić. Mamy tutaj szma... Nie! No oczywiście, parkour, tak. Kurczę, tak fajnie się zapowiadało, to tam na środku pewnie już ktoś jest. A tyle rzeczy mieliśmy. No nie za fajnie to wyszło, nie za fajnie. Tu już niebieski chodzi, kurczę. Chyba że niebieski leci do kogoś. Ty, bo on chyba nie, on chyba nie zbiera szmaragdów. Tylko on chyba do kogoś. To ja tutaj skorzystam. Skorzystam tu trochę. Nie, no nie. Naprawdę. Dobra. Czemu ja tak failuję? Dobra, teraz no, co tam zbiera szmaragdy? Za chwilkę pójdziemy, niech się tam szmaragdy zregenerują. Jeszcze na razie tutaj wezmę jakieś rzeczy, tak żeby nie latać tak bez sensu. To sobie odłożę. Wezmę sobie to, wezmę sobie jabłuszko. Dobra, tam się dalej różowi z białymi tam biją, co jest dobre. Kupiłbym trapa w sumie. Tak zanim pójdziemy. Oho, to nie ma biali, nie ma jabłuszka, dobra. W sumie nie wiem, czy mam się teraz cieszyć, czy nie. Hmm. Alarm trapa kupimy? Zwykłego trapa? Okej, dobra. Teraz tutaj mamy jakieś zabezpieczenia, że tak powiem. To polećmy na środek, chociaż żeby, żeby ten obsydian mieć, już bym go miał. To oczywiście musiałem spaść, jak to ja.
No będą to... O, jest dobra. Chyba są, będą chyba... Będzie chyba osiem. Jak nie zginę, to będzie dobrze. cztery. Dobra. sześć. Tu różowy. Kurczę. O nie. Dobra. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Oj, są, są, są emocje, że tak powiem. Musimy szybko stąd do bazy wrócić. U mnie na razie nikogo nie ma, bo, bo bym trapa, bo mi się trap odpalił. Nawet jakby tu niewidzialny przyszedł. Teraz spadnij. Nie spadnij, rozkop bazę, żurek i wszystko będzie dobrze. Dobrze, kupmy sobie tutaj od razu przedmioty. Dobra. I dobra, mamy tutaj obsydian. Czy ktoś tutaj idzie do nas? Chyba na razie nie. Dobra, tutaj mamy jeszcze tutaj endstone. Zabudujmy. A nie, bo tutaj nie było endstone'a. Dobra, tutaj było... Dobra, tutaj dajmy drewno. Tak, i endstone. I drewno. Nie będzie, dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Możemy teraz jeszcze piecyk kupić. I możemy coś jeszcze kupić? Chyba na razie nie. Dobra. Tak, wszystko mamy. Dobra, niebiescy. Żółć! Wow! Wow! Wow, wow, wow. To nie za fajnie to tak wszystko powychodziło. Dobrze, więc sobie jeszcze tutaj kupimy mm, że fireballa. Dobra, i będziemy mogli do kogoś tutaj pójść. Okej. Tylko jeden żółty został.
Dobra, odłóżmy sobie te niepotrzebne rzeczy i będziemy mogli do kogoś tutaj iść. Dobra, wszystko jest. Możemy iść do kogoś. Przepraszam, jeżeli będziecie coś słyszeć, ale po prostu teraz tam ktoś mówi u mnie właśnie i po prostu jest hałas troszeczkę. Na chwilę przepraszam. A i ktoś mnie zabił. No ja na chwilkę wstałem, bo musiałem drzwi zamknąć, bo na chwilę mi siostra weszła do pokoju. A ja tak dobrze byłem przygotowany. Ona nie... No to mamy niestety... A, zrzuciłem go, dobrze. Pięknie. Ja zapomniałem, że to są dwu... że to nie są dwójki, tylko są pojedyncze mecze, więc... Będzie teraz wojna z żółtym tutaj. Tam idzie do, po mnie chyba. Nie za fajnie. Jeszcze, przepraszam jeszcze raz, jeżeli będziecie coś słyszeć, ale siostra mi weszła do pokoju. Dobra, mamy tutaj mieczyk szybko. On zbiera emeraldy. Więc na razie jest spoko. Jest dobrze, powiedział. Wow, a ta z dwa kosztuje. Myślałem, że jeden kosztuje, dobra, nieważne. Pewnie różowy ma obsydian. Niestety też wie pewnie, że ja go mam, więc nie fajnie. To jeszcze kupmy jakieś jakieś bloki. Szybko, on ma, on ma tam zbrojkę, kurczę, on się wy, tutaj wy, dozbroił się bardzo mocno. Będzie pewnie do mnie tutaj szedł. Hmm. Ale nic, zawsze dotrwaliśmy prawie do końca rundy, więc jest bardzo, bardzo fajnie. I tak jak na mnie to solo dotrwać do, prawie do końca meczu to jest duży wyczyn. Nie wiem, gdzie on teraz jest. Dobra, on jest u siebie. Dobra, możemy szybko skoczyć tutaj po diamenty.
Mamy pięć, dobra. Szybko bym znowu jakieś tutaj trapy kupił. Tak, żeby tutaj... Żeby on się tutaj nie czuł tak pewnie. O, to cztery kosztuje. Dobra, on chyba idzie do mnie. Chyba wypił potkę na niewidzialność. Zobaczymy za chwilę, czy on tutaj przyjdzie. Nawet nie mam pomysłu w sumie, jakbym mógł go tam podejść. W tej jego bazie. Bo to tutaj to... Tam zawsze jak gram z kolegą, to wiecie, to jeden tutaj pilnuje bazy, drugi może gdzieś polecieć, nie? To jak gram sam i polecę, to... To może się to źle skończyć. Okej, mamy tutaj naprawdę teraz dobrze ekwipunek tutaj zrobiony. No idealnie, żeby pójść do niego, ale... Hmm. Nie wiem, co teraz zrobić generalnie. Polecę. Dobra. Bloki mam, to wszystko mam. Jak zginę, to trudno, najwyżej mnie rozwali. I, i trudno. Dobra. Lecimy tutaj do niego. To jest w swojej bazie. Obudowywuje łóżko. Chyba mnie widzi. Ja też go widzę. O, dobrze spadł. Dobra, szybko, szybko, szybko. Już mnie tutaj widzi. Wow, rzucił mnie. Kurczę. Ale dobre to było, dobre to było z tym Silverfishem. Mam z nim szansę w sumie. Tylko muszę się, tylko muszę bardziej uwa-, uważny, uważny być. Tutaj znowu to.
Silverfish i jeszcze by się przydało jedno T N T. No teraz pewnie będzie do mnie szedł, jak snem życia. Tak się będziemy wymieniać. Ale dobrze. T N T by się mogło przydać. I dobra, i możemy tutaj teraz lecieć. Przepraszam, jeżeli tam słyszeliście teraz. Aha, nie mam bloków. No dobra, on będzie chyba do mnie leciał teraz. <clears throat> Znaczy ja się nie boję, ja mam obsydian, tutaj wszystko mam, więc nie jestem zagrożony z jego strony na razie. Okej, no jestem tutaj dobrze teraz dozbrojony. On chyba będzie do mnie szedł, tak coś czuję. Albo zbiera szmaragdy. Nie, chyba leci do mnie. Dobra, leci tu przez mostek. Tu pokonuje, dobra. Teraz leci do czerwonych, dobra. Zobaczymy za chwilę, co zrobi. Przepraszam, tak dużo razy powiedziałem, dobra, po prostu się stresuję, żeby nie chcę tego w głupi sposób zepsuć. Dobra, leci do mnie. Tak, leci do mnie, ewidentnie. Będzie, będzie z T N T. Co on robi? A on będzie z T N T, ale on nie wie, że T N T nie działa na endstone. Znaczy działa, ale tak bardzo ma-, mało. No zrzuć to T N T. Halo? Halo? Co on robi? Wiem, że triggered, ale co on robi? Co ty robisz, no? Wow, aha, taką miał taktykę, dobra. No to mam po łóżku, chyba że nie wziął kilofa. Jest nadzieja, że nie wziął kilofa. A nie wziął, dobra. No to, to dobrze. Dobra. Niestety, tak bywa. Dobrze. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, to zostaw, to zostaw, drogi widzu, łapeczkę w górę. No i widzimy się już jutro w następnym odcinku. Tym razem jutro będzie odcinek z Minecraft Single Player. Do usłyszenia i cześć!